Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku na naszym kanale i zresztą jak pewnie widzicie po tytule, będę dzisiaj mówić o rzeczach, które możecie robić, jak jesteście w domu i macie dużo wolnego czasu, tak jak jest teraz. Na samym wstępie chciałabym Wam też przypomnieć e, o rzeczach, które pewnie już słyszeliście milion razy, ale warto o nich mówić. Pamiętajcie, żeby teraz podczas e, epidemii tego wirusa myć ręce, nie przebywać w zatłoczonych miejscach. Naprawdę zostańcie w domu. Ja mam nadzieję, że dzisiaj ten poradnik pomoże Wam zorganizować sobie fajnie czas i może ktoś znajdzie sobie fajne sposoby na to, jak go aktywnie i ciekawie spędzić. Wstawiałam wczoraj pytanie na moim Instagramie, czy macie jakieś propozycje na to, co można robić w domu. I właśnie dzisiaj te wszystkie przykłady, które Wam podam, są nie dość, że z mojej głowy, też z Waszych propozycji, z rzeczy, które, które też znalazłam w internecie. Zebrałam te wszystkie propozycje, przykłady w jedno i jeżeli jesteście ciekawi, co z tego wyszło i jaką mam listę, no to zapraszam do oglądania. Porządki. Słuchajcie, ja myślę, że to jest bardzo dobry czas, żeby zrobić porządki. Czy w pokoju, czy na przykład w kosmetyczce, czy w szafie. Dla mnie najgorsza jest szafa, oczywiście ja mam tam największy bałagan. Naprawdę zastanówcie się, gdzie możecie wszystko poukładać i zrobić to idealnie, tak jak lubicie i żeby wszystko było gotowe na wiosnę. Proponuję Wam sprawdzić szafę, może poukładać ciuchy kolorystycznie, e, może zrobić jakieś wietrzenie szafy, wybrać rzeczy, które chcecie oddać, czy sprzedać, e, czy sobie zostawić. Tak samo zróbcie z pokojem, zróbcie tak z kosmetykami, bo chyba tam jest największy bałagan. Sprzątanie to jest jak najbardziej fajna opcja. Domowe spa, czyli coś, co ja uwielbiam, naprawdę. Najgorsze jest to, że w tygodniu jest naprawdę mało czasu na takie rzeczy. Jakby zazwyczaj myjemy twarz, nakładamy krem, jakiś, nie wiem, peeling, myjemy zęby i idziemy spać. A teraz, jak macie mnóstwo wolnego czasu, to zachęcam Was do tego, żebyście skupili się, żeby może zadbać bardziej o swoje włosy. Może zrobić jakieś maseczki, możecie to zrobić z mamą, z siostrą. Wielu z Was bardzo się cieszy, że jest to wolny czas od szkoły i od nauki, ale ja mam dla Was taką propozycję, żebyście jednak spędzili go może na nauce języków. Ja wiem, ja wiem, że wszyscy to Wam mówią. Byłam w Waszym wieku, to też nie do końca się może z tym zgadzałam, ale teraz jak jestem trochę starsza, to wiem, że nauka języków to jest tak ważna rzecz. Ja na przykład mam takie swoje własne sposoby, jak na przykład zmieniam język w telefonie. To jest świetna sprawa, zwyczajnie nic, nic to nie kosztuje. Zmieniacie język, a już wasz, wasz wzrok skupia się na nowych wyrazach i uczy się nowych słów. Albo jeżeli będziecie oglądać dużo seriali, to włączcie sobie napisy po angielsku i, i starajcie się przetłumaczać to sobie, osłuchiwać się z angielskim. Najbliższy wolny czas to też super opcja na spędzenie czasu z rodziną. Możecie naprawdę zebrać całą swoją rodzinę, zagrać w planszówki, w karty, porozmawiać, może też zwyczajnie porozmawiać, zjeść, zjeść razem posiłek. Gotowanie!
O, powiedziałam tak w programie. Jeżeli lubicie gotować, to też jest fajna opcja na spróbowanie jakichś nowych przepisów, e, może zrobienie obiadu dla całej rodziny albo ciasteczek, ciast. To jest na pewno fajny czas na to, żeby rozwinąć swoje umiejętności kulinarne. Ja niestety tych umiejętności nie mam, przyznaję, ale planuję coś zrobić w domu, bo myślę, że to jest też spoko opcja. Teraz możecie zrobić coś, czego nigdy nie zrobiliście, a bardzo byście chcieli. Czyli jeżeli są takie rzeczy, które macie w głowie od długiego czasu, jakieś takie y, hobby, pasje, może chcecie poeksperymentować i, y, i nauczyć się czegoś nowego, to to jest odpowiedni czas. Przykładowo, jeżeli ktoś chciał nagrywać filmiki na YouTube'a, to może teraz sobie samemu ponagrywać, spróbować pomontować. Po prostu wyjdźcie z takiej swojej strefy komfortu i spędźcie czas na rozwijaniu swoich nowych zainteresowań. Jeżeli jesteśmy już przy rozwoju, no to oczywiście rozwijanie swoich hobby i pasji. Ja na przykład spędzę na pewno bardzo dużo czasu na e, nauce śpiewu, na e, przygotowywanie jakichś piosenek. E, spędzę też dużo czasu, myślę, na montowaniu, bo to jest moje nowe zainteresowanie i, i, i na pewno nawet ten filmik będę sobie montować. Zastanówcie się, jakie są wasze hobby, jakie są wasze pasje. Wiem, że na pewno część z was ma hobby, które wykonuje na zewnątrz, wychodząc i niestety będzie miała teraz od nich przerwę. Ale jeżeli jest coś, co lubicie robić, typu rysowanie, malowanie, to spędźcie ten czas na naprawdę rozwijaniu swoich pasji, bo to jest bardzo istotne. Zadzwońcie do osób, których dawno nie słyszeliście. Albo nawet słyszeliście, ale zwyczajnie lubicie z nimi rozmawiać, a nie zawsze macie na to czas, więc teraz będziecie go mieli bardzo, bardzo dużo. Jeżeli lubicie pisać pamiętniki, opowiadania, wypracowania, książki, to możecie też się tym zająć. Zróbcie porządek w telefonie. Ja na przykład na pewno się tym zajmę, bo mam, słuchajcie, jakieś dziesięć tysięcy zdjęć i jakieś cztery tysiące filmów. Nie mam pojęcia w ogóle, co to są za filmy i zdjęcia i dlaczego tyle ich mam, ale na pewno spędzę ten czas na czyszczeniu mojego telefonu i sprawdzeniu, jakich rzeczy potrzebuję, a jakich nie. Na Instagramie mnóstwo osób pisało, że ma do przeczytania lektury po trzysta czterysta stron, więc no to jest dobry czas, żeby zwyczajnie nadrobić te wszystkie lektury. Możecie też chwycić po jakąś inną książkę, fantasy czy jakąś obyczajową. Możecie też odkryć jakiś swój nowy gatunek literacki, który może polubicie. Oglądajcie kursy na YouTubie różnych rzeczy, bo nieraz piszecie do mnie, jak się montuje, jak nagrywa się różne rzeczy z mikrofonem studyjnym. To teraz możecie spędzić czas na czytaniu, na oglądaniu różnych kursów na YouTubie, albo jakichś w ogóle motywacyjnych przemów, motywacyjnych e, wywiadów. Możecie poszperać i znaleźć dla siebie bardzo fajne materiały. Nawet jeżeli nie potraficie malować ani rysować tak jak ja, to możecie i tak sobie kupić e, czy płótno, czy zwyczajny blok techniczny i spróbować coś narysować, bo jest to na maksa odprężające i relaksu... relaksu... Jak to się mówi? Relaksacyjne? Relaksa... Relaksujące czy relaksacyjne? Jest to relaksacyjne czy relaksujące?
Relaksujące.
Dobra, relaksujące. Jeżeli jesteście wierzący, to możecie spędzić ten czas na modlitwie, Na zwróceniu się do Boga. Ja na przykład na pewno będę się modlić o to, żeby na świecie wszystko się poukładało. A jeżeli nie jesteście wierzący, to również możecie spędzić czas na może pomyśleniu o różnych rzeczach, zwyczajnym takim momencie, w którym siadacie sobie i chcecie sobie poukładać różne rzeczy w głowie. To też jest bardzo ważne, żeby czasem spędzić czas w ciszy i zwyczajnie o czymś pomyśleć. Jedna z najważniejszych y, rzeczy dla mnie, czyli ćwiczenia. Ja będę ćwiczyć, jeżeli też chcecie ćwiczyć, to myślę, że teraz y, naprawdę w te dwa tygodnie można bardzo dużo zrobić. Trzymajcie kciuki, bo mam nadzieję, że jakoś się do tego zmotywuję. Na moim Instagramie chyba większość odpowiedzi było oglądanie seriali. Ja zachęcam do robienia też innych rzeczy, ale oczywiście można sobie obejrzeć trochę więcej odcinków. Mamy dużo czasu, więc jeżeli już zrobicie coś aktywnego w trakcie dnia, to wiadomo, wieczorem połóżcie się, weźcie popcorn i oglądajcie seriale. Kolejna bardzo ważna rzecz, wyspanie się. Ja myślę, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy na tej całej liście. Wyśpicie się na najbliższe kilka miesięcy, ale tak serio, dajcie sobie trochę czasu na sen. I ostatnia, moim zdaniem, jedna z naprawdę takich najważniejszych rzeczy i taka, którą ja uwielbiam, ja, ja bez tego po prostu yy, nie żyję, czyli planowanie. Powiedziałam tutaj o wielu opcjach spędzania wolnego czasu, także teraz rozplanujcie to sobie, napiszcie sobie taki fajny plan dnia, może yy, plan tego, co będziecie dokładnie robić, czym się zajmować, w jaki sposób. Możecie naprawdę planować, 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 rozplanować sobie yy, plan potem też na naukę, jak wrócicie do szkoły. Naprawdę tych opcji planowania jest mnóstwo, a ja uważam, że to nie dość, że też wypełnia fajnie was cza- wasz czas, to poukłada wam te wolne dwa tygodnie, żebyście faktycznie dobrze je wykorzystali, bo to jest najważniejsze. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że w jakiś sposób wam pomogłam i że teraz będziecie mogli sobie fajnie zorganizować ten wolny czas. Pamiętajcie, bądźcie ostrożni, zadbajcie o też waszych dziadków, babcie i zostańcie w domu. Będzie dobrze. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Zapraszamy do zasubskrybowania tego kanału, polubienia filmu.
A jeżeli szukacie naszych koszulek, bluz lub gadżetów My trzy,
To koniecznie odwiedźcie nasz sklep internetowy, a link w opisie.
a link jest w opisie. To twoje urodziny.